Marian, a może ty byś się podszkolił troszeczkę w tych kursach anglojęzycznych? Pokazałbyś troszeczkę Andrzejowi temu od Maryśki tutaj spod trzynastki, że jednak jesteś kierowca na wysokim poziomie, a nie jakiś tam szoferczyk z Chebzia, co? Rudy na cztery litery. T, U, S, K. Tusk. Pasuje! Ha. No to jak? Stać cię na to, mój królewiczu? Kobieto, ja sobie nie dam rady? Potrzymaj mi piwo. Patrz teraz, co się będzie działo.
It's the motherfucking D-O-double-G.
Snoop Dogg.
Hey.
Sahet! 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 Sit down, motherfucker. No jak było? Opowiadaj. Co się nauczyłeś? Patera. Sahet. No to jak jest? Chcę jeść. Patera cię zagnę. Sahet. A jedź prosto. Sahet. Otwórz naczepę. Sahet. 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 <laughs> Mój ty mądry. <laughs> Halyna, rób mi drinka ostatniego, jutro w trasę jadę. <laughs> Powodzenia, Andrzej! Trzymaj się, daj znać z trasy. Bye. Mój Andrzej jest number one. You know, understand? Mój goryl. <laughs> Fuck you, bitch. Maryśka.